Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, swoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, swoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś.
Bierzemy do rąk nasz modlitewnik. Niech stąpi Duch Twój. Strona dwieście osiemdziesiąt cztery. Hymnem tego wieczernika przywołujemy Ducha Świętego przed kazaniem.
Duchu mądrości rozświeć myśl, nadprzyrodzony daj nam smak, byśmy umieli dostrzec dziś Twej obecności w świecie znak. Prowadź tajniki Bożych prawd, bo Ty je sam najlepiej wiesz. Rozjaśnij umysł naszych spraw, by poznał Boga rozum nasz. Ucz nas, jak patrzeć na ten świat, by widzieć Pana Stwórcę w nim, odkrywać w świecie Boga ślad i dziękczynienia śpiewać hymn. W trudnościach dobrą radą służ, W zwątpieniach błogim światłem świeć. Dozwól nam pośród walk i burz Wspomożyciela w Tobie mieć.
Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum.
Usiądźmy na nasze dwadzieścia, dwudziestominutowe kazanie. Idziemy w wędrówce za kapłanem, ale idziemy za słowami Zbawiciela Pana Jezusa, który pokazuje nam i odkrywa ogromne podwoje. Wielu zapyta się, a dlaczego jest piekło i wielu jest potępionych? Wielu będzie. Ile będzie potępionych? Odkryje, mówi Pan, mój sąd. A kto tam jest? Idzie tam ten, kto sam chce.
A że wielu jest, co nie wiedzą, co czynią, rzadko, choćby największy zbrodniarz, który byłby takim, że w chwili pewnej refleksji, chociaż jego sumienie mówi mu, chociaż cały świat ma go za potępionego, to w najskrytszej komórce jego serca, którą ja widzę, jest jeszcze ta iskra, że poprzez łaskę moją i poprzez odbicie moje w nim jest jakby ta nadzieja i ochrona, że nie będzie odrzucony. Kto z was czytał Marię Valtortę lub słuchał moich kazań na Boże Narodzenie z niej, to wie, że dobry Łotr to był ten, kim zaraził się, będąc maleństwem w rękach mamy. Był chory, był, to dziecko było trędowate i ta rodzina, bo nie miał ich kto przyjąć, jak uciekali do Egiptu, przyjęła ich. Ojciec jego też był herstem. Matka Boża długo nie kąpała Pana Jezusa i poprosiła, czy by mogła dziecko umyć. I później ta matka chorego, dobrego łotra, w tej wodzie wykąpała to dziecko chore na trąd. To był jeden z pierwszych cudów, jakie dokonał mały Jezus. Później dobry Łotr poszedł w ogromne tango. I on był świadomy tego na krzyżu, mówiąc: Panie, ja wiem, że słusznie karę ponoszę, ale nie Ty. I ta iskierka się w nim odbudziła. Pamiętaj o mnie, jak będziesz w raju. Dzieci, co usłyszał dobry Łotr? Nie, że musisz do czyśćca i dzieci. Co usłyszał? Jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Osądy Boga są niezbadane. Więc niech każdy się pocieszy, że wielkie jest miłosierdzie moje, że kocham tak stworzenie moje, a pragnieniem moim jest, aby żadna dusza nie była potępiona. Narodziłem się z Maryi Dziewicy, matka moja jest matką pięknej miłości, nieskazitelna, czysta, niepokalana. Jej serce wziąłem za przybytek, w niej się narodziłem.
Każdy kapłan, aby był czysty, niepokalany w oczach moich, nieskazitelny, niech stara się, aby narodził się przez Maryję. To znaczy, był ciągle w łasce poświęcającej, wszystko czynił przez niepokalaną i był płodny przeze mnie. Nie tylko sam, nie tylko w jego duszy mają być te ciągłe narodziny, ale przez niego, kapłana, ja mam się narodzić w duszach, które on ma pod swoją opieką. W duszach tych, które przyjdą do niego. Dzisiaj byliście świadkami wyjątkowego narodzenia Boga w duszach ludzi, którzy się koło mnie kręcą. Na pierwszym stopniu to jesteście wy, bo skoroście przyjęli Zbawiciela, to wy mi Panem żyjecie. Ale dzisiaj czwór, czwórka dzieci przyjmuje Zbawiciela w sposób uroczysty do swojego serca. Dzieci, jaka to jest dla mnie radość kapłana. Pani tam nie siedzi słopami. Won baby. Was się nie da. Wymiot. Pięćdziesiąt kary na kielich. Dzieci, wybaczcie, nie wychowam. Nie jestem w stanie wychować, nie będę karał. Kobiety są w stanie wszystko zniszczyć. To ja muszę co tydzień wołać i przypominać. Włos długi, rozum krótki. Dzieci, utrzymać w ryzach reformę Kościoła to jest ponad siły dla mnie. To wybaczcie, patrzę, kobieta. No to przerwam kazanie i ryb. Jest to miejsce dla chłopów. Baby, wy wszędzie wlazłyście i wszystko rozwaliłyście. Rozumiecie? Rozwaliłyście wszystko. A muszę wam powiedzieć, na czym polega najnowsza choroba chłopów? Mają coraz krótsze zęby. Bo muszą non stop zgryzać je nie wytrzymują. Dzieci, wybaczcie, ale reagował będę zawsze jak piorun. Nie wolno, to nie wolno. Reforma Kościoła zakłada kierunek, jak któremu klerykowi nie będzie stygało, robił po swojemu wymiot. Rozumiecie? <laughs> Jak to? Tworzymy następną Hiszpanię? Puerto Rico?
Życie kapłana to ma być ciągłe Betlejem. U siostry Medardy Bóg to cudownie pokazuje. Życie kapłana ma być ciągłym Betlejem, czyli ma non-stop rodzić. Dzisiaj byliście świadkami przez posługę aż trzech kapłanów w tych dniach dzieci się narodziły. Przez spowiedź, przez egzamin i przez uroczystą celebrę mszy świętej. Życie kapłana to ma być ciągłe Betlejem. On pierwszą czynność na narodzinach moich, bo gdy mnie konsekruje, stwarza mnie. To jest tak napisane, więc zdanie troszkę niezrozumiane. A on pierwszą czynność ma, ma, jest nazwem, narodzin moich. Pierwsza czynność kapłana jest rodzić Boga. Nie ma dysputy, że ważny film, mecz piłkarski, że jakaś impreza muszę być. Nie, nie do pojęcia. To nie jest wpisane w kalendarz księdza. Ksiądz wszędzie, gdzie jest, ma rodzić Boga. Po coś dziadu ubrał sutannę? By być gitarowcą, piłkarzem, na mecze chodzić, kulturowo się rozwijać. Tyś jest zapyziałym bytem, które zapom- które zapom- który zapomniał, jakie jest twoje posłannictwo. Nieustanne Betlejem, ciągłe Betlejem, rodzenie Boga. Kapłan nie ma urlopu, nie ma sekundy przerwy. On pierwszą czynność ma narodzin moich, bo gdy mnie konsekruje, stwarza mnie, bo na jego głos to jest ciało moje, to jest moja krew. Ja przemieniam się w ciało i krew. Staję się Bogiem. Pamiętam, on gdzieś w kapłaństwie na jednym kazaniu powiedziałem, dzieci, wy nie wiecie, kim jest kapłan. On wam rodzi Zbawiciela. Konsekracja to jest Betlejem. To przyszedł do mnie po mszy. Co ty to mówisz? Jak to kapłan rodzi Boga? By miał te teksty, by mu to głębiej wyjaśnił. On by tak nie miał zielonego pojęcia, że podczas konsekracji jest Betlejem. U wielu mistyków Jak są widzenia, jak Pan Jezus pokazuje bogobojnego kapłana, jak siostrze Faustynie pokazał księdza Andrasza, no to ona na, podczas konsekracji co widziała? Pan Jezus trzymał dzieciątko Jezus w rękach. Nie widziała hostii. Widziała, jak w sposób cudowny trzymał dzieciątko Jezus i był w niego wpatrzony i płakał. Na każdej mszy świętej macie Betlejem. Rodza na waszych oczach Boga, który, moi drodzy, przyjmuje ciało i krew. Na słowa księdza mówi Pan Jezus, ja przemieniam się w ciało i krew i staję się Bogiem. I już są to narodziny moje przy każdej Jego mszy. Teraz pomyśl, kiedy ty na mszę przychodzisz w grzechu ciężkim, ja jako kapłan jedę do ołtarza w grzechu ciężkim. Zmienia się rzeczywistość. Tu na środku, we dwójkę ty i ja, ty, ja kapłan i ty świecki, wiążemy ręce Panu Jezusowi. Rozumiecie? Ściągamy mu szaty. Ja mówię, Pan z wami, a Pan Krzysiu bierze łom, kilof i okłada Jezusa. Za chwilę on się zmęczy, ja jako kapłan biorę widły i robię z Pana Jezusa powidły. Źgam ile mogę. Siostra Faustyna to pokazała w sposób dramatyczny. Taką mszę świętą kapłana, który jest w grzechu ciężkim i wierny. Najpierw małe dzieci ładują, później przychodzą starsi, młodzież, tu, a na końcu idą biskupi, kardynałowi i mówi, dopiero ci leją Zbawiciela. Ci dopiero go okładają. Dlatego nie dziwcie się, że was nauczyłem, że do komunii podchodzimy na kolana. Dzieci, ogromne to wydarzenie. Nie dziwcie się, że dziś na uroczystości tej tak ogromne skupienie. Nad każdym dzieckiem udzielałem po raz pierwszy, mówiłem, ciało Chrystusa. Korpus, um, nie wiem, Corpus Christi. No to wypowiedziałem aklamację, jeszcze później mówię po polsku. Panie Jezu, oddaję Ci to dziecko. Bo jeśli Twojej łaski nie będzie, jak w nim będzie się dokonywało Betlejem?
Jestem przerażony brakiem mojej miłości do Sanctissimum i rozwodnieniem wiernych Kościoła. Myśmy tu powinni dzieci drżyć. Nikt z was na takiej mszy świętej nie powinien mieć butów, rozumiecie? Dywanik mały, buty zostawiasz na zewnątrz i idziesz tylko w skarpetkach. Bo miejsce to święte. Dziś do was mówię, tak jak Pan Jezus przed górą Synaj powiedział Mojżeszowi, zdejmij sandały, bo ta ziemia jest święta, bo tu się rodzi Bóg. I tu, jeśli ty chcesz, do ciebie przychodzi Bóg. Dziś, widząc chcenie rodziców, prośbę i pragnienie dzieci, na waszych oczach dokonało się Betlejem. Te maluchy przyjęły Pana Jezusa. Jaka troska ciąży na was, rodzice, by to Betlejem utrzymać. By ten święty ogień betlejemski tlił się w waszych dzieciach. Ja przemieniam się w ciało i krew i staję się Bogiem człowiekiem. I już są to narodziny moje przy każdej Jego mszy świętej. Gdy mnie przyjmuje w Komunii Świętej do swego serca, również są narodziny. Czyli kapłan, czy ty, są narodziny. Dzieci, nie żądać innego podejścia mojego do mszy świętej. Jak ja mam sam mszę świętą, sam, po, potrzebuję godzinę, rozumiecie? Z wami jak jest, to jest minimum półtorej godziny. I tego się nie da zrobić szybciej. Jak jesteś świadomy, co się tu dokonuje, to gdzie ja się będę spieszył? Jeśli dzisiaj wypada możliwość siedmiu modlitw, a Kościół zezwala, to dzieci, ja Boga proszę, przywołuję Matkę Bożą, Łukasza Świętego, a wy w tym czasie bombardujcie. Ja wam wyjaśniam, kto dziś nas będzie wspierał w modlitwie i gdzie ja się mam spieszyć. Po ludzku, no łatwo byłoby mi pół godziny, wy wolni, ja wolny. No ale na to miejsce my stracimy dwie godziny przy obiedzie. A tak jemy pół godziny, bo mamy inne zajęcia. Czy stała się nam krzywda?
Dzisiaj, kiedy do mnie przychodził Pan Jezus, nastąpiła tajemnica narodzin. Kiedy ja Ci udzielałem Zbawiciela do ust, w Tobie też dokonała się tajemnica narodzin. Trzej królowie i pasterze, jak to zrozumieli, kto się narodził w Betlejem, to dzieci pamiętacie u Marii Valtorty, na kolana wchodzili, kolanami idąc, a wychodząc nie odwracali się, do tyłu szli kolanami i pokłon Bogu oddawali. Zwierzęta upadły na kolana. Krzanią wszyscy teologowie, że to jest wymysł tradycji. Dzieci, były tam zwierzęta, upadły na kolana. Był tam człowiek, byli tam ludzie mądrzy, byli pasterze, upadli na kolana. Dostali łaskę zrozumienia Betlejem. A dziś człowiek zwierzę, przychodząc na mszę świętą, nie chce nawet kolana zdjąć i rękę wyciąga. By mu uschła. Ty kim ty jesteś? Czym są twoje ręce, żeby dotykały Zbawiciela? Dziś, od dziś znowu jesteście w większości Polski dyspensowani od mszy świętej. Ty kimże, biskupie, jesteś, żebyś zabraniał ludziom Betlejem? Łamiesz trzecie przykazanie z dziesięciu. Czyli jesteś rozbójnikiem, ty jesteś człowiekiem niewierzącym, ty jesteś Bogiem, bo uzurpujesz sobie prawo naruszania świętego prawa Boga. Wam trudno jest zrozumieć to moją wychowania. Nie wolno. Babo, tu ci nie wolno siadać, choćby były wszystkie miejsca puste. Rozumiecie? Nie wolno. A wy myślicie, są puste. No to wolno. Rozwalimy wszystko. Musi na was siara z nieba spaść. Mojżesz ją wykorzystywał, bo nie dało się inaczej wychować ludzi. Przy sanctissimum, przy sacrum jest zasada nie wolno. Bóg nas nauczył, jak mu oddawać cześć i chwałę. I dzieci nie wolno.
Gdy mnie przyjmuje kapłan w Komunii Świętej do serca swego, również są narodziny. Tam, widząc ten żłóbek jego duszy, przychodzę z wszelkimi łaskami. Tak jak przyszedłem na ziemię, że dałem sam siebie, tak Jemu daję samego siebie. Stajemy się jedno. Dzieci, jaka to następuje cudowna unia między tobą a Bogiem. Czynię w jego duszy żłóbek, daję mu samego siebie. Stajemy się jedno. Czyli nie żyję już ja, ale żyje Chrystus we mnie, a ja jestem cały w Nim rozpuszczony. Amen.